Scrabble to gra kultowa. Od wielu, naprawdę wielu lat. Myślę, że jest bestsellerem w świecie gier planszowych. Czy wersja podróżna, mniejsza, karciana będzie tak samo dobra? Cześć, jestem Agnieszka i w dzisiejszym filmie właśnie to sprawdzimy. Scrabble w wersji karcianej przeznaczone są dla 2 do 4 graczy w wieku 10+. Jest to gra marki Piatnik. W opakowaniu znajdziemy oczywiście karty i na co warto zwrócić uwagę, nie przechowujemy tutaj ani grama powietrza, pudełko jest szczelnie wypełnione kartami. Musicie przyznać, że wizualnie w ogóle się ta gra nie różni od standardowych Scrabble, to znaczy graficznie, no bo wiadomo, że tam mamy płytki z literami, a tutaj mamy karty, ale te karty wyglądają również jak doskonale nam znane płytki z literami. Mamy nawet premie, które również będziemy w trakcie gry używać. Przed rozpoczęciem gry karty tasujemy. Dokonujemy wyboru pierwszego gracza i każdemu rozdajemy po 7 kart. Z reszty kart tworzymy zakryty stos i rozpoczynamy grę. Każdy gracz może w swojej turze ułożyć wyraz lub wymienić karty. Wymiany karty dokonuje poprzez odrzucenie ich zakrytych na stos kart odrzuconych i wzięcie dokładnie tylu kart, ile odrzucił. Gracz numer 1 układa wyraz. Wyrazy muszą być oczywiście w słowniku języka polskiego. Troszeczkę się tutaj oddaliłam z kamerą, żeby większy obszar objąć. Gracz numer 1 ułożył wyraz tran. Do gry potrzebny nam jest jeszcze notesik i długopis, aby zapisywać punkty każdemu graczowi. Uzupełniamy do 7 i teraz kolej drugiego gracza. Gracz dokłada karty, tworząc wyraz łapa. I teraz przed kolejną rozgrywką zostaną zabrane litery z wyrazu, który został ułożony poprzednim razem. Dokładamy teraz karty do łapy. Mamy tutaj również karty premii słownych, zupełnie tak jak na planszy w Scrabble. Wykorzystać taką kartę możemy w dowolnym momencie, Ułożę wyraz ja i jeszcze tej karty nie będę chciała wykorzystać, poczekam na jakiś dłuższy wyraz, bowiem tutaj tych punktów aż tak dużo za ten wyraz nie ma. Jeżeli gracz uważa, że nie może dołożyć liter, wymienia jedną lub więcej kart. Gracz może również spasować, wtedy ani nie dokłada, ani nie wymienia, ale jeżeli każdy z graczy po kolei drugi raz z rzędu spasuje, gra automatycznie się kończy. W grze tej, jak w zwykłym Scrabble, oczywiście też mamy blanki, czyli puste kafelki. To była klasyczna gra Scrabble, którą każdy z Was na pewno doskonale zna, ale mamy tutaj jeszcze dwie inne, całkiem nowe odmiany gry Scrabble. Możemy urozmaicić sobie grę, wprowadzając karty akcji z wykrzyknikiem. Zobaczcie, jakie mamy dostępne karty akcji. Karty te również możemy wymieniać, wymieniając litery. Nie wtasowujemy ich w klasyczny stos, tworzymy z nich osobny, potasowany stos. I jest także wersja rami. Z tymi kartami będziemy musieli realizować cele w 10 rundach, bo tyle trwa rozgrywka w karciane Scrabble. Trzy gry w jednym, tak niewielkim pudełku. Ogromny plus, że nie przechowujemy w pudełku powietrza. Karty idealnie wypełniają jego wnętrze. Opakowanie jest na tyle małe, że wszędzie je ze sobą zabierzemy. Lubię takie podróżnicze, wakacyjne wersje znanych i lubianych gier, bo mogą one nam wszędzie towarzyszyć. I jak zawsze zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, aby nie przegapić żadnego kolejnego filmu i być zawsze na bieżąco z recenzjami gier i zabawek.